Witamy moi chuje, e, znaczy mili widzowie, którzy oglądają mnie chuj wie po co, ale oglądają. Sorry, że mnie tyle nie było, ale się opierdalałem i w sumie to wszystko, co mam do powiedzenia. No to spierdalamy coś wpierdolić. Dryn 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 onomatopeja. Ki chuj chce tak? No dobra, rozumiem, ale cię pojebało? No dobra, zaraz będę. Ten pociągowiec Miszor chce, żebym rozpierdzielił komisariat, ale nudzi mi się to, w sumie mogę to zrobić. O kurwa, co tu się działo, że tyle dobroci? A to sobie wezmę, może jest coś w lodówce, aby się otworzyła. A patrzcie, co mam na aukcji za pięć cygańskich kradzionych dolarów. Zajebałe, e, znaczy kupiłem. I chuj nie otworzy się. Od pięciu lat nic nie jadłem, ale to jebać to. Jedziemy do tego debila. O ja pierdolę, zima w tym mieście, nie wiem, co to się stało, od pięć wieku tu śniegu nie było, ale kurwa mać, mówiłem, żeby postawić choinkę, a nie te chuje od drzewa. Moja matka wybiła sobie czaszkę w dupie, ale przeżyła. A masz kurwa, jak wrócę ma tu być choinka, powiedz grubemu, żeby to ściął. Widzimy się za chwilę. Ja jebie jak zimno, mogłem wziąć kurtkę, ale zastanawiam się, skąd mam ten kuban i tę czapkę, ale w sumie wyglądam fajnie, to sobie zostawię, hehe. Czołem chuju, czołem C J, to co rozjebiesz to w trzy dupy, no nie wiem, a co dostanę, kiełbasę, masę, chleb, kiełbasę, o kurwa, okej, chodź stań tutaj dalej, a ja tu pierdolne ładunki. Tylko masz bułę za to, że twoi koledzy postawili znowu drzewa na Grove Street. Zamknij się, nie mieliśmy choinki, bo twój ojciec zjadł ostatnią choinkę w Los Santos. Jak moja matka rozjebie sobie kolana na czole, to masz przejebane. Dobra, stawaj tu i patrz debilu na fajerwerki. Witam pana oficera, ma pan ładne buty, ale głowę zaraz pan straci. No to podkładamy.
Na łąkach kaczeńce, a na niebie wiatr.
Chodź tu i siadaj, tylko mi nie upierdol skóry.
Spierdalamy. Pojedziemy na chatę moją na plażę. Dobra, dawaj do mojej chaty. No to chuju, co chcesz zrobić, bo przecież od razu będą węszyć na Grove Street, a nie wiem, spierdolę z kraju i będę uchodzą. No dobra, to ja idę zobaczyć, co w lodówce, i idę spać. Oddawaj moją masę chleb i kiełbasę. I chuj, nic nie ma, idę spać. To wypierdalaj na Syrię, przyjacielu. No siema J. Och, no dobra, trzeba iść do sklepu i ruszyć tą dupę. Bierę motorki, wypierdalam. O, patrzcie, jak wypierdolę w kosmos. Alolololo. Brum brum. Witam, proszę piwko Mastercard w chuj. Nie ma, jak nie ma kurwa. No dobra, jest ostatnie. No dobrze, można było tak od razu.
O tutaj jest, to biorę, idę się najebać i na Grove Street do przodu. Ile placę, wypierdalaj pan stąd, a to za darmo, okej, dziękuję. No kurwa nie wytrzymam, ale dojebie tego grubasa. Chodź tu śmieciu, ale ci najebie C J, ale to nie tak, ja ci kurwa dam, to nie tak, co w berka się pobawisz. Lewy prawy cios na japę masz wywalony trzy papy rymy babci Maryny. Debil nawet drzewa nie umie ominąć. A masz kurwa kopa, jak nie będzie choinki to odstrzelę ci łeb. Dobra, żegnam się, eloszki paposzki kupa gówno kupa.